se Sesseni, fai un capriccio e buon papillon. Sesseni, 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 Nie poddawaj się sali. Mówi, że to ten dom? Myślę, że tak. Popatrz jaki tłum. Czekają, żeby się obudzili. Czyżby sali stało się coś złego? W tym domu mieszka dziewczynka. Dziewczynka, która nazywa się Sali. I razem z nią chłopczyk, prawda? Tak, bardzo żywy chłopak. Ma na imię kabu. Biegnij natychmiast kupić piękną larkę. Pospiesz się i żeby była piękna. Sklepy z zabawkami są jeszcze zamknięte. Obudź właściciela niech otworzy sklep. Dobrze. Idź kupić jakąś zabawkę dla chłopczyka. O tej porze powinni się już zbudzić. Jaka pyszna kanapka z kiełbasą. Co? Lody. Chyba chory, znowu śni mu się jedzenie. Kanapki z kiełbasą. Może i mnie się śni? Lody, kupujcie moje lody. Śmietankowe, owocowe, czekoladowe, bakaliowe lody. Skąd się tu wzięło tylu ludzi? Obudzili się, chodźmy, wchodzimy do środka. Dalej. Można wiedzieć, co się dzieje. Będę bardzo szczęśliwy, jeśli spodoba ci się ta lalka. Gdzie twój braciszek, panianko? Jeszcze śpi, więc biegnę do sypialni. Proszę poczekać. No bądźcie malutki, mam dla ciebie prezencik. Kanapkę z kiełbasą? To smog na baterię. popatrz. Dziękuję. Ale kim pani jest? Nie mogę przyjąć tak drogiej lalki, proszę ją zabrać. Nie, bądź taka nieśmiała. Tatuś jest w domu? Nie. Bardzo mi przykro. Chwileczkę, dokąd idziecie, co robicie? Widzi pan jakiś wspaniały dom? Tak jak przypuszczałem. Jakie intarsje. Szlachetne drewno. Zobaczymy pod schodem. Popatrzcie jaka piękna kuchnia. Tutaj będę przygotowywała pyszne obiadki dla ciebie, kochanie. Warto było czekać. A przód, dalej Zatrzymajcie się, proszę, czego chcecie Teraz ułożę sobie fryzurkę Sali! Wymyśl coś, przewracają dom do góry nogami Co mogę poradzić? Nie rozumiem, z jakiego powodu tu przyszli Nie zrobiliby tego, gdybyśmy mieszkali z dorosłymi Udało się. Może byliśmy trochę nieuprzyjmi, ale nie było innej rady. Dziś dorośli są bardzo źle wychowani. Wspaniały pomysł. Pan jeszcze tutaj? Wspaniały wynalazek. System alarmowy, który w jednej chwili wyrzuca z domu 20 osób. System alarmowy. Sprzedajcie mi ten dom. Przyniosłam pieniądze, chyba wystarczy. Chwileczkę, ja też mam pieniądze, to ja chcę go kupić. Skąd wam przyszło do głowy, że chcemy go sprzedać? Przecież dookoła umieściliście ogłoszenia. Ogłoszenia? Złoty interes kupi ten, kto zgłosi się pierwszy. Ktoś zrobił nam niezły kawał. Więc to wszystko nieprawda? Naturalnie. Nabraliście porządnych ludzi, którzy szukają dachu nad głową. Porządni ludzie nie wdzierają się na siebie do cudzego domu, kiedy właściciele jeszcze śpią. Ty arogancki smarkaczu. Straciłem mój cenny czas. Oddawaj lalkę. Z przyjemnością. Proszę. Stoi za panem. A pani chce smoka, tak? Czego się śmiejesz? Popatrz. Znajdę tego drania, który nam zrobił kawał i z piorego. Do licha, nic mi nie wychodzi. Myślisz, że to nasza robota? Uciście się i piszcie. Na sprzedaż złoty interes. Jak? Nieważne, kupi ten, kto zgłosi się pierwszy. Tym sposobem odkryję, kto to napisał. Wówka pracuje. Skończyłem. Praca w reklamie to straszna rzecz. Cicho, pokażcie. Przestraszył się Małe nieuki Chodzimy dopiero do drugiej klasy I jesteśmy ostatni Więc to nie oni, nie są dostatecznie wykształceni Sam widzisz, że jesteśmy dostatecznie wykoślawieni Dosyć, przestańcie się wygłupiać 授業の前に悲しい話をしなければならないえー静かにえー1年間の間みんなと仲良く勉強してきたサリーちゃんが今週いっぱいで学校を辞めることになりましたえ嘘、ー、でそんなのそうよサリーちゃんが転校するなんて手間よでも先生の嘘つくかしら Panie profesorze, przysięgam, ja nie chcę opuszczać tej szkoły. Doskonale rozumiem, co czujesz mnie. Też przykro, kiedy odchodzi tak dobra uczennica. Ale skoro twój ojciec zmienia pracę, nie możemy nic poradzić. Co takiego? Mój tata to powiedział. Przed chwilą ze mną rozmawiał. Nic mi nie mówił. Jak mówił? Poczekaj, sali. Sali już sobie poszła. Zdecydowałeś, że mam zostawić szkołę bez porozumienia się ze mną. Jak mogłeś? Wiedziałem, że się będziesz sprzeciwiać. Ja chcę jeszcze zostać na ziemi, nauczyć się wielu nowych rzeczy. Upłynął już rok. Najwyższy czas, żebyś wróciła. Więc to ty umieściłeś te wszystkie ogłoszenia? Tak. Niestety, piękne chwile szybko przemijają. Nie wiedziałam, że i ty chcesz, żebym opuściła Ziemię. Ostatnio bardzo wielu czarowników chce przenieść się na Ziemię i twój tatuś ma kłopoty. Zobaczy, ile tam leży podań. Więc dlaczego im nie pozwolisz? Głuptasie, co by się stało, gdyby tylu magów naraz udało się na ziemię. A poza tym, jak by wyglądała kraina czarów pozbawiona mieszkańców? Jesteś przyszłą królową krainy czarów, nie możesz na długo opuszczać swojego państwa. Sama to chyba rozumiesz. Masz wrócić tu bez gadania, żadnych kaprysów. Josiko, obecna. Mire. Sumire, jestem na sali. Nieobecna. Co za ojciec tak nagle odwoływać się z ziemi? Nie mów źle o tacie. To dlaczego nie chcesz wracać? Czasami nawet wbrew sobie trzeba być posłuszny. Jaka jesteś rozsądna, nie posądzałem cię o to. Przestań wynosić się. Właśnie, że nie. Nie. Nawet wróżki są okropne, jak wpadną w histerię. Siarkość. Z kobietami nic nie wiadomo. Co jest chłopaki? Jak mamy nie płakać? Taki straszny cios! Co zrobimy bez ciebie? Płaczecie, bo dowiedzieliście się, że odchodzę? Tak! Jesteście lepsi niż myślałem. Mnie też jest smutno. Patrz kabu, narysowaliśmy twój portret. Dziękuję, chłopaki. Pokażcie. Lasia! Puszczaj! Hurra! Udało się! Podobał Ci się żarcik? Nie ujdzie Wam to na sucho. Najpierw nas złap. Zapłacicie mi za to. Sali, jesteś tam? Wejdziemy. Sali? Nie ma nikogo. Tak mi przykro, ale muszę wrócić do krainy czarów, nie mówiąc tego nikomu. Joshiko Sumire, dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Sumire, masz tu coś na pamiątkę. Droga Josiko, już nie będziemy więcej się sprzeczać. Panie profesorze, mam nadzieję, że szybko znajdzie pan żonę. Jak zwykle Sali znów się gdzieś zapodziała. Przepraszam za spóźnienie. Musimy się pospieszyć, bo tata się rozgniewa. Ty, jeśli chcesz, możesz zostać. Wrócę. Zobacz, zabieram to ze sobą. Co to jest? Prezent dla tatusia. Jaki miły pomysł. No to lecimy. Do widzenia Ziemio, cześć Josiko Sumire, do widzenia panie profesorze. Zobacz jakie piękne niebo. Witajcie w domu dzieci. Może na początku będzie Wam się trudno przyzwyczaić. Co masz w tej walizce? Prezent dla Waszej królewskiej mości. Bardzo miło z twojej strony. Otwórz. Miło czy nie, ale niespodzianka murowana. Sezamie, otwórz się. Przecież to bracia Yoshiko. Bądźcie grzeczni. Królu kocha ich jak własnych siostrzeńców. W ta się zrobiłeś coś strasznego. Istoty ludzkie, które raz się tu dostały, nigdy nie mogą wrócić na ziemię. Tatusiu, chłopcy zniknęli. Co ty opowiadasz? Wczoraj wieczorem jak zwykle poszli spać, a dziś rano ich nie ma. Chyba nikt ich nie porwał. Idę ich poszukać. Sally! Nikogo nie ma. Tatusiu! Kiki! Widzisz co zrobiłeś, jesteś porywaczem. Każdy porywacz może zwrócić swoją fiarę, a ty nie. Biedne dzieci. Wasza wysokość, proszę przyjść, prędko. Co się stało? Błagam, szybko. Pomazali mury mojego zamku. Nie złość się na nich. Biedne dzieci nie wiedzą, że już nigdy nie wrócą na ziemię. Teraz pozostało nam tylko przeszukanie rzeki. Tato, nie mów tego. Tak. Patrzcie, tatu i Joshiko martwią się o nas. Wracamy do domu. Gdzie my jesteśmy? Nie znam tego miejsca. Nigdy tu nie byliśmy. Zawołajmy Tatusia, przyjedzie po nas. Tatusiu! Proszę, pozwólcie im wrócić na ziemię. Zrobię wszystko, żeby naprawić mój błąd. Nie mogę. W najlepszym razie wróci tylko jeden. Tylko jeden? Inaczej nie można. Przykro mi sali. O Którego z nich wybrać i odesłać? Jasne, że chcielibyście wrócić wszyscy do sztata. Josh i Koza martwią się, jeśli wyślemy tylko jednego. Księżniczko Sari, czas spać. Są zupełnie identyczni, jakby zostali powieleni. Otóż to nie pomyślałam o tym. Księżniczko, dokąd to? Oto biblioteka. Muszę odszukać potrzebną książkę. Gdzie ona jest? É isso eu Znowu nic, spróbuję jeszcze raz. W porządku, udało się. To jest kanta. Tylko ona. Gdzie ton kitty i Są i oni. Moje dzieci, gdzie się podziewałyście? Tak się cieszę. Ja też się cieszę. Twoje zaklęcie było doskonałe. Tym razem pobiła nawet mnie. Zdaję sobie sprawę, że to wszystko stało się przez ciebie? Bardzo przepraszam. Przebacz mi Sali, wiem, że przeze mnie nie będziesz już mogła wrócić na ziemię. Daruj mi. No cóż, należy do krainy czarów. Powiesz jej, Sally, słucham, tato. Widzisz córeczko... W konstytucji Krainy Czarów artykuł 45 mówi. Ktokolwiek wymyśli nową formułę magiczną, może w nagrodę udać się na ziemię. Rozumiesz malutka? Viva! Mam dla Was dobrą wiadomość. Rodzice sali zostają w naszym mieście, więc Sali w dalszym ciągu będzie mogła uczęszczać do naszej szkoły. Świetnie! Niech żyje Sali! Versione polska, studio Publishing.